A już za chwilę północne wydanie faktów w I T V Polska. Zapraszamy.
Dulux Easy Care z technologią odpychającą plamy. Poczuj się beztrosko w domu. Dulux. Let's color.
Blisko trzy tysiące najlepszych restauracji w jednym miejscu. Zamawiaj jedzenie do domu przez aplikację lub stronę pizza portal kropka p l. Pizza Portal. Klikasz i jesz. Tylko w piątki darmowa dostawa jedzenia płacąc blikiem na pizza portal kropka p l.
Panowie, nasza ekipa dostanie wsparcie.
A niby czego nam brakuje?
Polecenie z góry.
O, przyszedł. O kurczę, ostry zawodnik. Niezły Teksas.
Barbecue, czyli grill for you. Kiełbasy morlińskie na dobrych grillach.
No i co? Morliny. Trzeba.
Witam i zapraszam na północne wydanie faktów w I T V Polska. A zaczniemy od tragicznego wypadku ratowników górskich w górach. Stoczył się ich samochód.
Tragiczny wypadek na stoku górskim w masywie Małej Farty na, Fatry na Słowacji. Kiedy ratownicy próbowali dotrzeć górską karetką do turystów potrzebujących pomocy, samochód zepsuł się. Zaczął staczać się i koziołkować. W środku było pięciu ratowników górskich z Chorskiej Zachrannej Służby. Jak informuje Gazeta Krakowska, jedna osoba walczy o życie, a cztery inne odniosły poważne obrażenia. Osoby, które codziennie nam pomagają w górach, teraz same potrzebują pomocy. Miejmy nadzieję, że dojdą do zdrowia. A wypadek miał miejsce piątego września po południu. Informuje na, na swojej stronie internetowej H Z S. Podczas akcji ratunkowej na stoku narciarskim nad Hauto na Gruni z nieznanych przyczyn przewrócił się samochód terenowy. Ten zaczął koziołkować w dół. Obrócił się wokół swojej osi kilkanaście razy. W środku było pięciu ratowników, którzy zmierzali po rannego turystę, a sami zostali ranni. Zapraszam do następnej informacji. Oglądacie Państwo Fakty o północy, a co dzisiaj jeszcze w programie? Wybuch gazu w Świdnicy. Część kamienicy wyleciała w powietrze. Dzisiaj, tuż po godzinie jedenastej w Świdnicy doszło do eksplozji. W budynku przy ulicy Wyspiańskiego wybuchła butla z gazem. Huk był ogromny. Runęła ściana kamienicy. Trwa akcja ratunkowa strażaków. Do potężnej eksplozji doszło w Świdnicy w niedzielę przed południem. W budynku przy ulicy Wyspiańskiego wybuchła butla z gazem. Wybuch był tak silny, że zawaliła się ściana kamienicy. Zaraz po eksplozji na miejsce przyjechała straż pożarna. Jedna kobieta mieszkająca w budynku została ewakuowana. Strażacy sprawdzają, czy w budyn- czy w środku nie było innych osób. Najpewniej jednak nikt więcej nie znajdował się w budynku chwili, w chwili wybuchu. I to chyba największe szczęście w nieszczęściu. Co dalej ze szkołami? Wielu zadaje sobie to pytanie, jednak nie każdy zdaje sobie sprawę, że nadchodzi druga fala koronawirusa i dzienny przyrost przypadków może wynosić ponad tysiąc przypadków według badań. Jednak czy na pewno rząd podjął dobrą decyzję, otwierając szkoły, wiedząc, że nadchodzi druga fala koronawirusa?
Niedługo prawdopodobnie wszyscy się tego przekonamy, więc zachęcamy do śledzenia faktów I T V Polska północnych i tych o dziewiętnastej. Na razie na naszym kanale będą się pojawiać, e, fakty z dziewiętnastej, z północy, ale planujemy również otworzenie wielu innych programów tematycznych, podobnych do losowań, teleturniej, mm, oglądania seriali czy coś podobnego. Także zachęcamy do śledzenia na bieżąco naszego kanału, y, żeby po prostu wiedzieć więcej i żeby oglądać, bo to jest najważniejsze. A to już koniec dzisiejszych faktów północnych w I T V Polska. Nie mamy już szóstego wrzesień, tylko siódmy, ale ja Państwa zapraszam na następne fakty I T V Polska, które odbędą się jutro o stałej porze, czyli dziewiętnasta. A zatem dziękuję, życzę Państwu miłej nocy, do zobaczenia i do usłyszenia.